Cześć, witam. MTZ, ciąg dalszy. Temat został rozpoczęty, więc należy go dokończyć, aby zwolnić warsztat. Następnie te drobniejsze rzeczy i czekają na mnie, już wiecie co. Z tego miejsca gorące podziękowania dla Was za odbiór ostatniego materiału. Bardzo się stresowałem, jak to odbierzecie. Bardzo byłem spięty. Normalnie już dawno takiego czegoś nie przeżywałem, ale bardzo gorące podziękowania, że fajnie to tak wyszło w ogóle. No i dalej już może bez zbędnego pierdolenia biorę się ostro do kręcenia, bo naprawdę jest co robić. Do dzieła. Elementy pomału odjeżdżają. No troszeczkę brudku się wsypało, ale znacie dobrze temat. Będę to wszystko prał do zera przed montażem w drugiej obudowie. No i patrzcie, to co mówiłem, gwinty, gwinty, gwinty. Ta śruba nie jest dokręcona, nie dociśnięta, nie idzie jej docisnąć. Tutaj w tej obudowie, mimo że ten gwint no jakoś wygląda, to tak naprawdę też próbowałem dociskać kiedyś, kiedyś. Ma za duże luzy po prostu ten gwint, tak? Czy to tu wyżej, czy tu niżej. No takie porozbijane. Tutaj głównie to jest rozbicie tego gwintu. No i tak więc no można by to było przegwintować na większe, bo mięsa, jak to się mówi, jest sporo. O, tu już jedna śruba jest urwana. Zobaczcie, skoro tu urwało, no to jak tu mamy urwaną, tu były słabsze, tu mamy rozbicia. No jest to do przerobienia, ale czy ja wiem? A, nie ma co się zastanawiać. Wiem, żeby to było mniej pracy, ale skoro jest druga obudowa, cała nowa, damy nowe śruby, wszystko i to wtedy będzie solidne i pewne. Odkładałem wężyk, rurki, które wychodziły na złącza do tyłu i leciutka plamka. Dobra, ściągam zaraz tą górę. Rozkminimy, o co tutaj się rozchodzi. I jeszcze też rozkminimy, dlaczego taśma od WOM-u, bo tutaj chyba jest taśma, ja dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam. Tutaj została złączona na sztywno. Nie wiem, jaka była tego przyczyna. Zaraz to będziemy ustalać. I wszystko zaczyna się układać w logiczną całość. O, proszę bardzo. Co oni mu zrobili? O kur... Mamy tu śrubę wyrwaną. Tu już jest jakaś też kombinacja chyba alpejska. Chociaż nie, tu jest tulejka ustalająca, przepraszam. I teraz właśnie urwany wałek. To, że te ucho nie strzeliło, a wyrwało śruby i gwint. I tu wyrwało. To aż dziwne. No ja nie mam pojęcia, co tu się musiało wydarzyć z tym podnośnikiem. Naprawdę strzał musiał być okrutny, że tu narobiło takiego bałaganu. No i widok ciąg dalszy. Zębatki wyglądają na pierwszą ligę.
No jakieś tu takich luzów. Ile mamy? O! No jest luz na wałku atakującym tutaj między kołem talerzowym. Luz międzyzębny jest dosyć spory. Ale tutaj to jest no poracha. Do wymiany. Obudowa do wymiany. Można ją uratować. To się zgadza. Ja nie będę tego nawet podważał, bo można by było to wszystko jakoś zreanimować, ale skoro jest druga, przekładamy na nową. Ktoś, kto to będzie użytkował, będzie wtedy spał spokojnie. A tak, o, troszeczkę tutaj błociszcza, ale będziemy również szli do skrzyni, tak więc cała transmisja będzie wyczyszczona i zrobiona na full opcję. Czyli tak, taśmy są zaciśnięte na stałe i ktoś załączał wałek tylko tutaj wodzikiem, bez ruszania w ogóle taśm. Wiem, że chyba to w nowszych wersjach MTZ-ów tu jest na jakiś siłowniczek. Pamiętam, jak robiłem jednemu koledze. A jak było tutaj mechanicznie, albo jakąś dźwignią, albo nogą. Ale nie, nogą mamy blokadę, gdzie nogą WOM? Dobra. Nie pamiętam starszych rozwiązań przy tych ciągnikach, więc tutaj nie będę ściemniał. Kto może, niech podrzuca sprawę. Demontuję ciągnik dalej. Tylko podszedłem z kluczem, tylko dotknąłem. Widzę, że śruby są kontrowane. Śruby się ruszają. Każda jedna identycznie. Zobaczcie, o. Tu już nawet nie ma dociśnięcia. No naprawdę, musiał naprawdę, naprawdę przyjąć okrutnego strzała ten ciągnik. O, ale to też wszystko luźne, jak nie wiem co. Wszystko trzeba będzie pozakręcać, mówię, na tą nową obudowę, nowe śruby i to będzie miało wtedy rację bytu, tak jak wcześniej wspominałem, tak? No trochę dziwna ta sytuacja. Jak obstawiacie, drodzy widzowie? Jaka tu może być przyczyna takich uszkodzeń? Chyba to, co mówię mniej więcej. Strzał na tył, coś się urwało, coś mu spadło, nie wiem. Strasznie to dziwny temat. Poczyniając dalsze kroki demontażu, zdjąłem już z jednej, teraz z drugiej strony same hamulce. Patrząc po okładzinach, wszędzie fajnie sucho. Symering szczelny. Ale wiadomo, no przy składaniu wszystko idzie nowe. Wsio, wsio, wsio. Założymy nowe i będziemy wtedy w 100% pewni co do tego, aby w przyszłości wszystko funkcjonowało prawidłowo. Wymiana wszystkich uszczelnień, uszczelniaczy tutaj, jak widzicie, są też symeringi od wałków, tu jest wałek od pedałów, hamulca, sprzęgła i tak dalej, wszystko trzyma się na jednym. Tutaj wiadomo, cybanty nie do wyjęcia. Tu już temat żeśmy przeglądali. Tak więc zabieram się teraz za podstawienie lewarka w odpowiednim momencie. Raczej tu już przy skrzyni pośredniej, bo to jest skrzynia główna, to jest chyba pośrednia, jak dobrze kojarzę. I tu podpieram lewarkiem, po to, aby można było odłożyć już boczne całe tutaj półosie ze wszystkim, obudowami. Później też odłożyć skrzynię biegów, ponieważ, tak jak mówiłem, będę montował tutaj reduktor. I demontaż postępuje dalej. Tak jak widzicie, to bardzo właśnie przydaje mi się w tym momencie, kiedy odpowiednio wcześniej ustawiłem ciągnik. Trochę sapię, bo biłem przed chwilą młoteczkiem. O, odjeżdżamy i za chwilę to opuszczam, tak? O, właśnie w ten sposób. Już wszystko ładnie leży. No i słuchajcie, tak przyglądając się na stan zużycia tego ciągnika, to zobaczcie sami, jak wygląda część cierna od okładziny hamulcowej. Przecież tu jeszcze, jak się dobrze przyjrzeć, to są ślady po obróbce na samej tej płaszczyźnie. Coś pięknego. Zębatki, frezy, nie frezy. No wszystko widać, jaka to jest jakość wykonania, ale stan petarda. Jeszcze obstawiam, że chyba będzie tak, że te łożyska, które tu są, też zostaną, bo nie będzie sensu ich zmieniać, a to jest stara produkcja, to podejrzewam, że ona jeszcze będzie w dużo lepszej kondycji. Znaczy, wiecie, dużo lepsza jakościowo jak to, co teraz się produkuje i wkłada. Ja nie powiem, można kupić dobre, bardzo dobre łożyska, ale to trzeba bardzo mocno szukać. Lecimy dalej. Tak jak widzicie, no obudowa już prawie ogołocona. Podzespoły, mechanizmy i tak dalej. Wszystko na razie odkładam tak jak odkładam, ale wszystko to będzie wiadomo, myte do zera, weryfikowane i dopiero składane, tak? Teraz przyjrzyjmy się dokładnie, co się tu jeszcze wydarzyło. Poprzez urwanie tego wałka, ten wałek opadł i w ten sposób został, zobaczcie, położony. Specjalnie nie dotykałem, żeby było widać do filmu. O!
Dopiero teraz, jak tu by była ta przesuwka, to by było na swoim miejscu. A tutaj mamy takie łopatki, wychodzi na to, do tego, aby od obrotów czerpały nam one olej z dołu skrzyni i chlapały tu po zębie. Przepraszam, po kole wałka atakującego, tak? Ciekawe rozwiązanie, bardzo ciekawe. Nie spotkałem się jeszcze z takim, ale ponieważ ja jeszcze tak MTZ-ów nie rozbierałem w drobny mak, dlatego nigdy takiego czegoś nie widziałem. Dobra, zaraz odkładam obudowę. Tu już mam zdjętą górę skrzyni również. Zajrzymy do niej, pokażę Wam, jak to wygląda, ale w skrzyni jest bardzo fajnie. No i nareszcie obudowa odjechała, tak? Mamy ją odłożoną, zaraz opuszczę ją ładnie na tym łańcuchu i pasach. Co do samej skrzyni biegów, wezmę lampkę i przybliżę Wam bliżej i dokładniej, co tam się w środku dzieje. Powiem Wam, że to jest kosa, jak na takiego Rosjanina. A tutaj no temat zamknięty. Robi to odjazd. Jeszcze muszę wydobyć ten wałek, ale jeżeli to się nie uda, bo już robiłem wstępnie próby, strasznie mocno to siedzi, bo to x lat, wiadomo, niewybijane, nieużywane, nieruszane. To jak nie będą to duże pieniądze, po prostu wbiję nowy i nie będę tutaj z tym szarpał, bo czasami naprawdę nie warto. Co dalej? Może niech mi się światełko włączy, czy jest? Nie, jest. Zobaczcie, tak wygląda przystawka przedniego napędu. Wszystko jakby dopiero wyjechało z fabryki, nawet dobrze na zębach nie jest to wytarte. Nic się tu za bardzo ślady nie odbijają. Oczywiście symering zarzucę tutaj nowy, żeby nie było żadnego wycieku. Aczkolwiek nawet nie było, tylko już można to zrobić po prostu zapobiegawczo. Dalej światełko jakieś jest. Patrzcie na to. Ładnie czysto. Wszystkie tryby git. Dam radę obrócić. Tu gdzieś kręciłem. O. Stan uzębienia, jak na tę skrzynię. Nic dodać, nic ująć. Góra pewnie to samo. Będzie widać, o, bardziej z tej strony. Tu mamy wodziki. Nawet wszystko cicho chodzi. No bo jeszcze w oleju, tak? Jeszcze trochę oleju zostało. Płukanie. Wylanie tutaj tego oleju do końca, bo jeszcze jest, tak jak widzicie, nawet czysty. Wylanie tego do końca, ropownica, grube mycie, grube pranie i nie ma nawet tutaj do czego się przyczepić. Jeszcze wezmę breszkę i poruszam, czy nie ma jakichś luzów, ale nie przewiduję. Tu jest takie jedno fajne urządzonko, zobaczcie.
Taka blaszka, takie coś. I to coś robi za chwytak oleju. Chwyta nam to olej z rozbryzgu i nakierowuje go do smarowania. Tylko nie jestem pewien, czy do smarowania łożyska, czy do smarowania po prostu tej przystawki, czy do tej samej zębatki. Jeszcze tego nie ustaliłem, no ale dalej tutaj nie będę demontował, tak więc jak wiecie, to powiedzcie, co to jest do końca, co ono smaruje, te urządzonko. No obstawiam, że łożysko w wałku, ale czy na pewno? Co do przystawki WOM, to wszystko po prostu zasługuje na solidne mycie i ponowny montaż, tak? Układ różnicowy to samo, tak jak mówiłem, to wszystko na razie odkładam w taki sposób, bo i tak wszystko będę mył tak jak zawsze. Do zera, do końca i dopiero wkładał w nową obudowę mostu. Nową obudowę mostu też umyję z tego smaru zabezpieczającego. No i tylko mam takie jedno małe gdybanie, jedno małe przemyślenie, czy w ogóle malować tą nową obudowę, czy nie. Myślę, że chyba nie. Ale to już czas pokaże, jak będziemy stali z robotą, jak to wszystko będzie się odbywało. Jeszcze z tej strony mamy widok na łożysko. Do mycia, po prostu wszystko do mycia. Ładnie to odświeżyć. Wymienić tutaj ten rozbrysk oleju, który jest uszkodzony przez tamten urwany wałek WOM. Wszystko tutaj odtłuścić. Widać, że ciągnik stał, bo tu już zaczęło trochę rudzieć. Z jednej czy z drugiej strony. Nowy zestaw uszczelek, wszystkiego. I złożyć to na nowo. Co do samego reduktora, no to zobaczymy, co mi się uda nabyć w następnych dniach. Jeżeli uda mi się ten komplet zdobyć, to tak jak mówiłem gdzieś wcześniej, odjazd ze skrzynią i montaż reduktora, żeby zwiększyć tą ilość przełożeń. Mamy tutaj taką sytuację, czyli brak reduktora w tym oto miejscu. Widać tylko łączniki wałków i zaraz odjeżdżamy ze skrzynią. Tu właśnie zdjąłem tą pokrywkę, trochę odsunąłem te wszystkie brudy, żeby nic nie nasypać, a i tak będę to płukał standardowo. Odkręcamy śruby, odjeżdżamy z całą skrzynią, bo reduktor wjeżdża do tego ciągnika, aby po prostu zwiększyć mu liczbę przełożeń. I skrzynia rozjechana. Tak jak widzicie, tutaj mamy ten łącznik, który występował na tym wałku, ale to jest fajne wszystko, kurde. Ani żadnych zadziorów, ani żadnych śladów takiego, zobaczcie, jakiegoś użytkowania można powiedzieć. Zero nawet śladu, że tu coś jest. Znaczy tu coś było założone, tak? Piękna jest ta skrzynia, naprawdę aż szkoda jej dotykać.
Mi tu się wszystko bardzo podoba. Łącznik już zdemontowałem, tu się wybija kołek rozporowy. No i teraz do zmiany tego reduktora muszę przetrzepać katalog. Nie, zmiany reduktora, do montażu tego reduktora. Już wiem od Mateusza, że trzeba przełożyć tą obudowę. Tu muszą przyjść dwa koła zębate, tu musi przyjść koło zębate. Cała pokrywa w tym miejscu z wodzikiem i z dźwignią. A tutaj oczywiście ze skrzyni trzeba wymyć wszystkie nieczystości, wypłukać tutaj te błotko, bo tak naprawdę ten ciągnik znowu długo stał. Jeżeli ciągniki długo stoją na dnie skrzyń, tak samo jak pamiętacie w silnikach, jak robiłem to z kirowcem numer 2. Na dole osadza się no po prostu olej, tak? Odstaje się olej, cały brud z pracy i tak dalej, to wszystko siada i to wszystko po prostu no zostaje na dnie. Jak ciągnik pracuje non stop, wymienia się oleje na bieżąco, to tak tego nie ma, ale po długich przestojach właśnie typowa filtracja oleju poprzez odstanie się. Więc to wszystko będę mył, ale ogólnie stan tej skrzyni, jak mówiłem, jest ładny. No i o, tam też coś widać. Tam jakiś trybik jeszcze się schował do przekazu WOM na pewno. Nie widzę już tam więcej. Więc mycie, czyszczenie, uzbrajanie i składanie. W jutrzejszym dniu grzeję ostro po części i zobaczymy, ile mi się uda zmontować z powrotem tego ciągnika. Skrzynię jeszcze opuszczę na dół, żeby nie lewitowała, bo to tak może tutaj być, że wisi. Przyjdę jutro rano i nie będzie wisieć. Ogarniam, sprzątam to, co się rozlało, powycieram, pozmiatam i tak by to wyglądało na dzisiaj. Demontaż udany, dzień udany. No, żeby mi się za jeden dzień udało złożyć cały ten tył, wątpię, szczerze powiedziawszy. Jeżeli by się nic nie wydarzyło, nic nie urodziło, być może. Dobra, kończę na dzisiaj. Krótki materiał. Do następnego materiału. Cześć.